Sobie gramy z Nikodemem.
Siemano, dzisiaj sobie zgramy z Tobikiem.
<laughs> Opowiedział to.
Heja!
Dobra, chodźmy do, do naszej kopalni w ogóle.
Ale to ona jest nowa robiona, więc tutaj się da.
To było przed chwilą robione na kreat. <laughs> Wiecie, co to znaczy kreaty. K, ty, ty, ty.
No i dalej.
Ty.
No, to tylko na tym świecie, wiecie.
Zrobimy jeszcze malutką przerwę, okej? Malutką przerwę. Dobra, już przerw, przerwie.
Widzowie, jesteśmy po przerwie. Ogarnęliśmy sobie piecyki. Bardziej ja ogarnąłem, ale Tobiasz chyba w kopalni sobie ogarniał.
W kopalni sobie ogarniał.
No i teraz ładny widoczek, prawda? E, Okej, widzowie, zaczynamy kopać diaksy. Jakie pozycje?
Diaksy.
Ej, a włączysz pozycję?
Co, co to znaczy?
Że widzimy, na jakiej pozycji jesteśmy, że na przykład na dwunastej albo coś.
Weź ty to zrób. Zrobię ci ten.
Ja też jakiegoś koksa. Jabłko, bo ja wziąłem tylko złote jabłka.
No ja też. Czekaj, operator.
A ty wziąłeś enchant takie, takie, o takie za, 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 ja wziąłem normalnie.
Mogę ci rzucić jeden stak.
A to, no dzięki.
Lub masz. Patrz.
Dzięki rzucić. Oj, thank you.
<laughs> Prawie jeden.
No trudno. Lepiej niż...
Ej, to się kopie tak jak na kreatywnym. Patrz, jak się to robi.
Ja, wziąłem, ja zje, zjadłem sobie jednego koksa.
Zjadłeś.
Okej, ja postaram się włączyć.
Y.
Jeden wystarczy, jeden wystarczy. E, sprawdźmy. Widzowie, e, teraz ja sprawdzam, czy się da włączyć te. E,
<laughs>
e, czy się da włączyć...
Dobra, sorry. Już się tak nie biję.
E, widzowie, czy się da włączyć tam, gdzie... Powiedzcie mi, jakie jesteśmy. Ciągu dnia. I natychmiastowe odrodzenie nie trzeba. Pokaż półrężne. To tu? Tak. Widzowie, nie. Tobiasz, my jesteśmy na trzydziestej kratce. Chłopie, to musimy bardzo daleko w dół.
Wiesz, jak to łatwe.
Musimy na dwunastą kratkę.
Co ty te drabinki nie mam?
Chłopie, odsuń się.
Au, au, a!
E, odsunie się trochę.
Czekaj. Aj, zostaw, zostaw. Patrz, co się... O kurczę.
Jestem. Nie skakuj do mnie, nie skakuj. Nawet nie próbuj, chłopie.
E, ale to nie...
Jesteśmy na dwudziestej pierwszej.
Gdzie ty się dokopać do jaskini?
No możesz zejść. O nie. Masz. Masz enchant.
Tak, pochodnie mam.
Pochodnie masz. Ok, ja się kopię na dwunastą kratkę.
Ja tu patrzę... O...
A jak my wtedy wyjdziemy?
Nie wiem.
Albo zginiemy, tak no.
A nie mam... A, zrobiłeś tak, żeby odrodzić ekwipunek?
Siódma kratka to... Tak, zrobiłem. Za, za nisko, to jest dwunasta. Tutaj trzynasta może.
Nie ma tu nic.
Dwunasta.
Tu nic nie było.
I masz pochodnie?
Tak, mam, mam. Mogę ci rzucić tak.
O, dzięki.
Dobra.
Zapomniałam o takich rzeczach.
Czekaj.
A miałam szansę brać.
Jest szans, szansa.
Ja tutaj na dole byłem.
O, czekaj, zobacz jeszcze. Widzę cię.
Okej, widzowie. My lecimy. Hello.
Co to jest? To jest jakaś jaskinia z wodą.
Huh? Ej, a chcę do mnie, bo my jesteśmy, jesteśmy na dwunastej.
Jaka duża.
To jest najczęściej diaksy. Nie możemy iść na minusową kratkę. Na minusową kratkę.
Ja wiem, gdzie jak pójść. Ty się, jak ty, czego ty się kopiesz ciągle?
Jestem na minusowej. Minus jeden. Tu są najczęściej diaksy, kopalnie. Ej, a...
Gdzie tu jest dziura?
Tylko nie skacz, błagam, bo ty zginiesz. Po prostu rzuć mi pochodnie.
Wrzucam. Wiesz, co się stało? Zginąłem. Idę do ciebie.
Teleportuję ciebie do mnie, okej?
A ty jesteś ciągle na operator?
No.
Ej, a ty możesz tak zrobić, żeby ja miałem, no wiesz, żeby ja miałem y, zrobić tak, że ja mam...
Nie da się, ale ty tak masz, bo ty stworzyłeś świat, więc ty tak masz kontrolę.
Aha.
Tobie? Nie powiem. Jesteś? Jesteś u mnie, rzuć mi pochodnie.
Czekaj.
Tutaj najczęściej, najczęściej diaksy występują.
Czekaj, muszę, czekaj. No wiem, tutaj właśnie najczęściej.
Jesteśmy na minusowej, minus trzynaście kratkę.
Masz. E, masz.
O, dziękuję. Thank you. Ile to rzuciłeś? sto osiemdziesiąt trzy, okej.
To jest jaskinia, tutaj jest szansa, to jest duża szansa na diaksy.
Fajnie by było znaleźć takie diaksy. To jest najlepiej, że to jest minusowa. Tu dali minusowe kratki i to
Jeszcze ile tam mobów? Mam ci pomóc?
spoko, dam radę sobie.
To się boję, ja to, ja, ja to jeszcze tak nie grałem że, na tych jaskiniach, że tu było tyle mobów. Nie wiem, czy wy, wy w ogóle słyszycie Nikodema.
Spoko. E, słyszą chyba.
Chyba. Chyba, jak nie, to będziemy pisać na czacie.
Chyba. Okej, widzowie.
Chyba słyszycie, bo jesteśmy bardzo blisko.
Lecimy. No, okej, widzowie.
Słyszycie? Wy...
Ja jestem w kopalni. O kurde! Ja nie chcę tak bardzo zbrojki mojej niszczyć.
On, oni są na dole?
O, atakują siebie! Wojna! Wojna! Zobacz! Szkielet atakuje szkieleta.
Aj!
To by słabo było zginąć na odcinku.
No właśnie. Ja już zginąłem.
Tak, trudno. Ale to było niechcący aspekt. O, zawsze trzeba ginie.
Tutaj...
Nie chcę. A, tutaj, tutaj byliśmy już.
O kurczę, szkielet! Idzie za tobą. Aj! Nie chcę ginąć, bo to jest szkielet.
Złoto mam!
Aj! No szkielet, bo ja się boję szkieleta. Aj! Dobra, zabiłem go. <laughs> Złoto!
Żelazo. Ała! To jest moje jedyne jedzenie, złote jabłka. Zapomniałam sobie wziąć jedzenia, kurde. A i mogę sobie wziąć jedzenie, zapomniałam.
Tam jest na górze jakaś jaskinia.
Szukam diaksów. Robimy, robimy takie...
Ja tu jeszcze kopię złoto. Yy, dobra. Ile tego złota? No to ciągle ten zombie tam jest.
Tutaj nic nie ma. Widzowie, jeżeli chcecie kolejny odcinek z Brawl Starsa, to jeszcze nie ma niestety, ale polecam tą grę.
Ja nie, ja nie lubię tego Brawl Starsa.
Polecam tą grę, ona jest naprawdę bardzo fajna.
Ja nie polecam. <laughs>
Ty nie masz tej gry nawet.
To się znowu, że jest niefajna.
A no to oglądasz odcinek mój przecież.
Nie.
Nie oglądałeś?
O kurde!
Przecież chyba oglądałem.
Creeper! Kurczę, to nie było fajne. Creeperku, ej, skąd ty coś jest? Ej, jakaś jaskinia tam jest poza tym. Tam jest jakaś jaskinia.
Idziemy tam. Tutaj. Wow, jaskinię dałeś.
Nie. <laughs> To było straszne, musiałam powiedzieć. Ten creeper, kurczę, ten creeper. A tam na górze coś jest, mówiłem ci.
No właśnie, ja tam idę. A tu?
O to, a nie tam na górze, o tam jeszcze.
Mam kopalnię.
Gdzie ty tam poszłeś? Nie o to mi chodziło.
Pusto.
Słyszę jakieś dziwne dźwięki. Aj! Co ty mnie...
Sorki, chciałam cię przestraszyć.
Jezu, wiesz jak się wystraszyłem?
<laughs> Naprawdę?
No.
Jest udana akcja.
Dobra, chodź za mną, ta, tam jest jak... Ej, redstone kopiesz?
Nie. To to chyba ci się pomyliło ze mną i Creeper. Czy ja wyglądam jak Creeper? Kurde, ja nie mam jedzonka sobie.
O kurczę. Lawę rozlewali, ale się wyjdziesz.
Ja nie wyjdę? Co?
O kurczę!
<laughs> Zjedz sobie złote jabłko i przepłyń przez to. To wtedy możesz płynąć przez lawę.
No wiem, już zjadłem nawet.
No i przepłyń teraz. No wejdź sobie do lawy, spokojnie.
On, ona się ciągle rozlewa.
Kurde. Hej. A! A!
Ja, złote jabłko!
A, zła pomocy!
Dobra, pomogłem ci.
Ha! A, jak wygodnie.
Uratowałem cię.
Wygoda. A, wygoda. A, robię sisiu. Okej, widzowie, już odcinek trwa dziesięć minut, okej. Ej, gdzie ta moja lawa? Ty!
Lawa! Lawa, ja lawa. Jaru!
No lawa, ja chcę do lawy!
Weź, bo ja chcę to zakopać, czekaj.
Mogę wpłynąć chociaż do tej lawy. Sorry, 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 sorry.
O kurczę, bo ja się zapalę!
Nie chciałam tego. Nie chciałam tego.
Ja się zapalę!
A, zostaw! Eee, bye. A, wygoda. Najgorsze to jak mi ten fire resistance zniknie. To będzie przypał. Ja idę, ja idę na dół. Tam znajdę tego. Ja się kopię w dół. Tylko więcej diaksów. To diaksy.
Ej, to jest... O kurczę. Zombie tam się patrzy. To jest straszne.
Ja idę do bedrocka.
Zombie! E, ej, zombie! O kurczę. A! A! Ile tam mobów! Na górze! Ja się boję. Ja się boję tam iść.
Minus pięćdziesiąt krat. Minus pięćdziesiąt kratka.
We, weź, ja tam nie idę. Tam jest pełno tyle mobów. Weź, gdzie jest nasz dom.
Bedrock. Mam bedrock.
Bedrock. No weź rozwal to. Weź się do mnie teleportuj, bo ja się boję.
Nie da się. Ej.
Się boję w ogóle mobów.
Chociaż?
Co?
Włączymy na kreatywny na chwileczkę i zniszczę ten bedrock. I zobaczymy, co się dzieje, jak ja zmienię od razu na przetrwanie.
Zginiesz!
No.
Wiem, zginiesz.
Widzowie, jestem przy bedrocku. Wow.
Nie!
Co? Bo jakiś pan przyszedł nieznany.
<laughs> Nie wiem.
Pierogi to nie moje, powiedział.
A ja chcę się spalić. Proszę. Bo tutaj nic nie ma ciekawego.
Ha! Nadal mam ten ochronę przed ogniem. To wskakuj. A ty nadal masz te.
Palisz się. Weź, ty chcesz zginąć?
E, proszę pana, ja się nie palę.
Mogę cię zabić.
O kurde, ty! Wojna wystąpiła. Chcesz wojnę?
No.
Na pewno?
<laughs> Koksa zjadłeś.
Kurde! Koksa ty jesz?
No.
Ty! Ty!
Nie wygrasz. Ty weź się.
Weź się zlituj! O, kolejne jesz! O, coś cię, coś cię.
Co ty odpływ?
To ty kolejne jesz, proszę pana! Okej, możemy przerwać wojnę.
No dobra.
Okej, ja nie chcę przerywać.
Albo nie! Kurczę.
Kurde.
Bo nie zgasły.
Przerwamy wojnę?
No.
Nie.
Tak.
Nie. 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 Ja nie chcę. O kurde! Ty, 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 ty!
Zombie słyszysz?
Jem koksa.
Przestań mnie atakować. Ej, bez koksów, kto przetrwa?
Okej.
No. Jak mi się odradza H P. Jest nieśmiertelny. Nigdy nie zabijesz. Ej, weź! <laughs> No tak, atakuj go! No co ty?
Okay. Wszyscy na niego, dawajcie! Dobry. Zostaw mnie!
<laughs>
Co ty zostaw? Zabiłem cię! Wygrałem!
Ile ty jesz tego H P? Ja ci pokażę. My robimy malutką przerwę, okej? Dobra, przerwa minęła. Jesteśmy.
Widzowie, jesteśmy z powrotem. Widzowie, jesteśmy z powrotem. I teraz to mam plan na niego.
To ty masz jakiś plan. Niewidzialny jesteś.
A co? Okej, pokaż się, trzymaj coś w ręce. Trzymaj, okej? Ja chcę chociaż ciebie widzieć. Gdzie ty jesteś?
No tu, przy domku. Chodź. <laughs> Zginąłeś?
Po, możesz poczekać chwilkę?
Ty koksa jesz.
Ej, mogę, mogę tylko...
Koksa. Chcesz mnie bić? <laughs> Bitwa. Co, już chcesz mieć?
Ile ty masz tych miksturek?
Ej, poczekaj, bo mi się zacięło całe.
No, zginąłeś.
Naprawdę?
No? Ty jak ty żyjesz?
Ja żyję.
Ale ty zginąłeś!
A już to się, już to się...
<laughs> Gdzie ty jesteś?
Poczekaj, możesz... A.
<laughs> Patrz, mam mieczek. Dobra, to się u mnie nagrywa.
Okej, widzowie, ja tutaj...
Ile ty masz tych miksturek?
Okej, widzowie.
Ile ty masz tych miksturek?
E, widzowie. A przecież ja nie, nie widziałam. Ej, poczekaj, że cię wybiję, błagam.
Weź nie bij mnie.
Gdzie ty jesteś? Stój w miejscu na chwilkę, okej?
Nie.
Dlaczego?
Bo mnie zabijesz. No chodź tu. Ja wiem, gdzie ty jesteś, bo cię widzę. Bąbelki.
Ja dzwonki też. Okej.
Hmm, Minecraft.
A zmienić trochę na, na kreatywny.
<laughs> Dobra, ale weź nie, nie bij mnie.
Okej, widzowie, jesteśmy teraz na kreatywnym trochę. Okej.
Czekaj. Patrzcie, co zrobię.
Okej, nie patrzymy na swoje ekrany, okej?
Okej. Patrzcie, co zrobię.
Możesz na razie nie przyłączać, bo ja nie chcę bardzo.
Dobrze, nie, nie przełączam.
Widzowie, ja robię coś strasznie dobrego. Coś oczy nie połapię z tym.
Ty też.
Może wypij mleko, żebyśmy byli widoczni trochę. Bo ja nie chcę być widoczny.
Nie chcę.
A więc ja też chcę.
Dobra, co ty robisz? O, ktoś tu przyszedł.
E, ja sobie mogę ci zdradzić jedno.
Dobra.
Robię sobie małą zbrojkę.
Słuchajcie, może światło zaświecę, co?
Dobrze. Na...
Okej, widzowie. Widzowie. On pożałuje.
Zaraz skończymy też odcinek w ogóle.
Okej, widzowie, za niedługo kończymy odcinek, jakby co.
Dobra, gdzie jesteś?
Ja jestem przed domkiem.
Nie, to też mi kupili te lawarnik.
E, widzowie, to, to tata, to tata Tobiasza troszeczkę głośno gada. E, wiem, to jest bardzo irytujące.
Dobra. <laughs> Dobra, gdzie ty jesteś? Weź, bo, bo ja nie mam mleka. Jestem już widzialny w ogóle.
Okej.
Tu mam zużytą zbroję. Dobra, gdzie jesteś? Weź się pokaż.
Będę trzymać zgniłe mięso.
No weź pokaż.
Okej, tylko czy masz... Gdzie to moje zgniłe mięso? Halo?
Weź coś sobie.
Halo? A tutaj trzymam... O, odłączono od serwera.
Nie wiem, dziwne, ale my zrobimy malutką przerwę, okej? Tylko że...
Okej, widzowie, ja nie wiem, co się dzieje.
Dobra, malutka przerwa.
Może kończymy.
Przerwa się skończyła.
Widzowie, wiem, to troszeczkę jest takie... Okej, no, no gramy, gramy.
E, Okej, widzowie, ja robię coś fajnego. Mam nadzieję, że, ja, że to się uda.
No, chyba się uda.
Chyba.
FNAFa. Piszcie, czy chcecie jeszcze piosenki o FNAFie, czy o Happy Tree Friends.
Okej.
Piszcie, czy to chcecie.
Okej, widzowie, coś mi, coś mi.
W ogóle, czy to piszcie, czy znacie FNAFa, czy znacie Huggy Wuggy, czy znacie Happy Tree Friends.
E,
Ty, ty tego nie znasz, Happy Tree Friends.
e, widzowie.
I FNAFa nie znasz.
Widzowie, to nie działa. Ja nie chcę się dołączyć, tylko wieloosobową. Nie chcę wyrzucić.
Wiem, ale zaraz pewnie dołączysz. Może...
Okej, widzimy się po przerwie, jak ja już wejdę. Bye. Ty grasz?
Hibenaj. Drama Spin.
No nie.
Dobra.
Nie grasz.
Przerwa. Ja też robię. Zaraz skończymy odcinek i piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej odcinków.
Może kończymy już odcinku.
No właśnie.
Widzimy się w następnym odcinku.
Pisz, ej, dobra, jeszcze to. Piszcie w komentarzach, czy chcecie w ogóle...
Pa, pa! I jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to piszcie w komentarzach.
Nie. No. O tym właśnie, o tym właśnie. No i te, no co ty siedzisz na tym zombie?
Pa, pa!
Dobra, no i jeszcze piszcie w komentarzach, czy znacie FNAFa, Huggy Wuggy, czyli Poppy Playtime, no i czy Happy Tree Friends. Piszcie. To my się już z wami żegnamy. Jeśli chcecie więcej odcinków, piszcie w komentarzach, to pa.